Ja, no i pięć głosów dane. <laughs> No jak ja tego nie wygram, to mnie pierdolnie coś chyba. Jopa!
Dzień dobry, tu Fame M M A. Wygrał pan sto tysięcy złotych na loterii Fame M M A.
Co ty pierdolisz? Słuchaj gości, to jest niemożliwe. Może i dałem dwadzieścia głosów, ale nie mogę być!
Kurwa, oczywiście, że tak. Wygrał pan sto tysięcy złotych. I co, na co pan chce przeznaczyć te sto tysięcy złotych? Tylko chwila. Muszę włożyć chip nowy dla Wojtka Goli. Kurwa.
O, kurwa, jeszcze ten grubaś przyszedł. Chociaż nie, u Mandzia podobno ćwiczył. I nieważne. Ej, ej, przepraszam, nie będę tak mówił, przepraszam.
Kurwa, wygrał pan... E, nie ten głos. No wygrał pan, wygrał sto tysięcy złotych.
Penda ma naprawdę popierdolony chip.
sto.
No i coś z tego, nie, on uciekł, to nie jest prawda.
To jest prawda, kurwa. Masz sto tysięcy złotych.
Da, sto tysięcy masz w banku, do tej Amber Gold, wynocha. No i teraz pora obejrzeć F M M A. Nie będą mi głupki przeszkadzać. <laughs> Ja to obejrzę. Klik. No i zobaczmy. I czemu ja tam jestem? I, naprawdę wygrałem? Czemu ja ich wygoniłem? Nie! Aż mi brzusio boli.